Paweł Pawlak, oficjalne spotkanie pod egidą U F C. No właśnie, to chyba pierwszy raz w czymś takim bierzesz udział, jeśli chodzi o Polskę. Zresztą trudno się dziwić, bo po raz pierwszy, no nie, były już treningi medialne. Jak oceniasz całe to dzisiejsze przedsięwzięcie?
E, No trzeba przyznać, że to jest dla mnie nowość. Mm, Jestem miło za, mi, mile zaskoczony, że tak to fajnie wygląda. Jest dużo wywiadów, dużo tych właśnie jakichś media treningów będzie, będą i tak dalej, więc jest trochę tego. Wiadomo, jeszcze to jestem trochę, trochę nieśmiały w tym wszystkim, ale będzie coraz lepiej. <laughs>
No właśnie, będzie coraz lepiej. To, to, to tak jak yy, prześledzić rozmowy z tobą, to tak właśnie zawsze brzmi. Będzie coraz lepiej. Faktycznie czekamy, żeby było coraz lepiej. Zresztą yy, nawiążę do tego, że widzieliśmy ostatnio twoje promo, yy, czy promo U F C, które mhm. przedstawia polskich zawodników. I tam właśnie też jakby można było podsumować to, co o tobie powiedziano, będzie lepiej. Będzie lepiej?
No, zdecydowanie będzie lepiej. Jestem tylko pewny na sto procent. Rok temu nie widzieliście Pawła Pawlaka, tylko jakiegoś, no nie wiem jak to nazwać nawet. Nie było co oglądać tak naprawdę i mogę wam to obiecać, że już w kwietniu, jedenastego kwietnia zobaczycie zupełnie innego zawodnika.
Jakiego zawodnika zobaczymy? Właśnie jaki będzie teraz ten Paweł Pawlak, skoro mówisz, że to będzie ktoś zupełnie inny?
E, no przede wszystkim pewnego siebie i głodnego walki i w ogóle w innej dyspozycji niż wtedy.
Powiedz, o tym już wielokrotnie rozmawiano, tak? Cofano się pamięcią. Ja nie chcę cofać się pamięcią, nie chcę wracać do tamtej walki. Ale gdybyś teraz tak sam siebie miał ocenić w skali od jednego do dziesięciu, w porównaniu z tym, co było wtedy, to wtedy było mniej więcej na tej skali ile byś sobie dał, a ile byś sobie dał teraz?
No wtedy dałbym ogólnie tak naprawdę jeden, bo ogólnie nie byłem przy-, gotowy na to psychicznie i, i w ogóle też fizycznie przez to, że miałem tą kontuzję. A teraz dałbym no siedem, bo jeszcze jest trochę czasu.
<laughs> Jeszcze jest trochę czasu. Czy co, ta dziesiąteczka będzie w kwietniu?
<laughs> Będzie jedenastego kwietnia dziesięć i wtedy będzie sto procent wszystkiego.
Słuchaj, to już twoja druga walka. Tutaj mieliśmy okazję rozmawiać z osobami, które dopiero będą debiutowały w U F C. Gdyby zapytały Pawła Pawlaka te osoby, co przede wszystkim trzeba zrobić, na co trzeba zwrócić uwagę przed tym debiutem, to co poradziłby mi ktoś, kto, jak mówi, sam troszeczkę zmarnował swoją szansę w debiucie?
Przede wszystkim bym powiedział, żeby się nie martwili, nie, nie zamartwiali jakimiś szczegółami i stresem, że to jest jakaś duża gala i, i U F C, bo wtedy też mnie to pogrążyło to, że o ja walczę dla U F C i kurczę, co to będzie, tak? Po prostu trzeba wyjść, zrobić swoje, zawalczyć, pokazać siebie, pokazać siebie w stu procentach, tak jak na przykład Asia ostatnio pokazała.
I tyle, no, być pewnym siebie i być pewnym tego, że się wygra, tak? I pokazać tak naprawdę sto procent swoich umiejętności, to wystarczy, żeby dać dobrą walkę.
Mówisz o tym, że do Asi jeszcze wrócimy. Mówisz o tym, że trzeba, trzeba po prostu nie myśleć o tych wszystkich innych sprawach. Ty, ja też już, o tym też rozmawialiśmy. Sięgnąłeś trochę po rady specjalisty, jeśli chodzi o te sprawy radzenia sobie z innymi rzeczami. Kontynuujesz cały czas tą współpracę?
E, tak, dokładnie, chodzę cały czas do pani psycholog, pozdrawiam panią Paulinę i myślę, że to daje dobre efekty. Choć wiadomo, teraz to jest w ogóle inna głowa niż wtedy i myślę, że udowodnię to jedenastego kwietnia, jaka jest głowa.
Jaka praca? Która praca była cięższa? Ta na sali treningowej normalnie przygotowywania się do tych kolejnych startów, no i do tej kolejnej walki w U F C? Czy ta praca z panią psycholog, która gdzieś tam siedziała i tą głowę próbowała tam w niej mieszać i ją tam gdzieś wszystko tak poukładać, żeby, żeby nie było żadnych kłopotów już, jeśli chodzi o te sprawy. Co było trudniejsze?
Znaczy, no wiadomo, myślę, że to bardziej ten etap fizyczny jest trudniejszy, bo głowa wtedy z-, była taka, taka jakby powiedzieć, zryta i tak dalej, nie miałem w ogóle ochoty walczyć przez to, że miałem te kontuzje i inne tam jeszcze swoje problemy. To miało duży wpływ na to, a teraz mam czystą głowę, nie stresuję się niczym, wiem, po co tam idę. Rok temu jeszcze nie wiedziałem, po co tam idę, stresowałem się tym wszystkim napra-, tak naprawdę, że to jest wielka organizacja U F C i to też mnie przestraszyło, a teraz wiem, po co tam idę, idę tak naprawdę zwycię-, zwycię-, zwyciężać i po prostu dawać dobre walki, tak? Wtedy tego, tego zabrakło i, i tak to wyszło. Ale cały czas mam kontakt z panią psycholog i, yy, spotykamy się co tydzień, więc przezorny zawsze ubezpieczony.
Przezorny zawsze ubezpieczony. Był taki okres, sam o tym wspomniałeś. Po walce, jakiś czas po walce, że no troszeczkę, troszeczkę na wszystko nie miałeś ochoty. Rzeczywiście było tak, że chciałeś, nie wiem, dać sobie spokój w ogóle z M M A?
Znaczy, m-, miałem takie myśli po tej właśnie kontuzji w październiku, co kręgosłup rozwaliłem, ten krążek, to miałem sparaliżowaną nogę tak naprawdę przez trzy tygodnie, to nie chodziłem z, w ogóle z domu, leżałem w łóżku i to był taki bodziec jakby w mojej głowie, że to chyba jest koniec ogólnie tego wszystkiego, bo urazy kręgosłupa są tak naprawdę chyba najgorszymi urazami. Wtedy miałem właśnie to w głowie, to chyba trzeba kończyć, znaleźć sobie normalną robotę, <laughs> nie obijać się i mieć to zdrowie, tak, ale jednak okazało się, że nie jest tak poważnie, jak, jak myślałem i wracamy do sportu i mam nadzieję, że już nie będzie takich problemów jak w październiku i będzie wszystko dobrze. Wzmacniam cały czas te plecy, więc myślę, że będzie okej.
Czyli co? Czyli jednym słowem w dość młodym wieku, w przededniu kariery w U F C, ty chciałeś to wszystko w diabły rzucić?
No, to naprawdę to był mega ból.
Paraliż nogi, co samo mówi za siebie, że to jednak nie jest kolorowo. Tak jak nie można chodzić, nie można nic zrobić. Miałem problemy nawet z pójściem do sklepu. Już nie mówię, jak miałem usiąść na przykład gdzieś do toalety czy coś, <laughs> albo w ogóle gdzieś usiąść, wiesz, naprawdę to no, ciężkie ogólnie przeżycia, tak? Dlatego no tak sobie myślałem, że kurczę, co to, co to będzie, tak? Znowu coś mi się stanie, będę miał operację, następny rok będzie na przykład z głowy, więc takie miałem głupie myśli tak naprawdę, ale jak już wróciłem, dotknąłem maty, to już poczułem, że będzie po mojemu i będę trenował dalej i będę wygrywał i, i pokazywał, że dobrze walczę i dawał dobre show.
To jest trochę jak narkotyk. Powrót, dotknięcie mapy, ten smród sali treningowej to działa, że, że człowiek ma ochotę jednak, jednak do tego wszystkiego wrócić.
Dokładnie, no nie, no, nie wyobrażam sobie życia bez tego tak naprawdę. Wiadomo, jak się siedzi w domu samemu, to jest depresja i łapie się doła, ale jak już się wraca i <clears throat> jest się z tymi ludźmi, się trenuje, przebywa się w tym środowisku cały czas, to jest w ogóle e, zupełnie co innego i, i jest motywacja, jest ten głód i jest właśnie to fajne uczucie, ta adrenalinka, która cały czas pozwala mi to, że chcę trenować i będę to robił zawsze.
Czyli co? To tak na koniec. Czego się możemy spodziewać po twoim występie w Krakowie na U F C Fight Night sześćdziesiąt cztery?
E, możecie się spodziewać mega dobrej walki, naprawdę to będzie super, wa- super walka. Myślę, że najlepsza będzie w pierwszej rundzie, ponieważ mój rywal jest takim chaotycznym zawodnikiem, który idzie cały czas do przodu, zwłaszcza w pierwszej rundzie i myślę, że będzie efektownie i końcówka tej walki też będzie efektowna, bo na pewno skończy się przed czasem.
No i teraz już naprawdę na koniec, kończenie przed czasem, to ja nawiążę do Joanny Jędrzejczyk. Oglądałeś pewnie tą walkę, widziałeś ją, jak oceniałeś ten pojedynek i no i jak przeżywałeś ten bój?
E, No, trzeba przyznać, że specjalnie wstałem o czwartej trzydzieści dla niej, bo nie mógłbym, nie mógłbym po prostu nie obejrzeć tej walki. Naprawdę Asia zniszczyła swoją rywalkę. Tak naprawdę ta, e, jej przeciwniczka nawet nie mogła jej obalić, gdzie jest naprawdę dobrą zapaśniczką i naprawdę dała takie show, że aż podziwiam ją. Jest naprawdę pewna siebie, zdeterminowana i pokazuje naprawdę wspaniałe M M A. Ma mega stójkę i naprawdę jestem szczęśliwy, że udało jej się zdobyć ten pas. W końcu pierwszy pas U F C w Polsce jest.
Otóż to. Otóż to. No to tobie też życzymy.
Ale nie ostatni, nie ostatni. <laughs>
No to takie niejednoznacznie zabrzmiało. Super w takim razie. To właśnie to jest, to jest warte, żeby pewność siebie była i głowa e, pełna dobrych myśli. Cóż, życzymy powodzenia podczas tej walki w kwietniu. Niech to będzie taki bój, jaki sobie, jaki sobie tutaj sam wymarzyłeś i jaki sobie, jakiego sobie życzysz. Dziękuję bardzo.
Nie dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.